Wpadki i fejle zdarzają się w każdej branży. Niektóre z nich, choćby te iluzjonistów, oglądamy jednak z większą satysfakcją. Ja iluzją zajmuję się już od ponad dwudziestu lat i widziałem naprawdę dużo. Dlatego w tym filmie pokażę wam siedem najciekawszych, wyselekcjonowanych, czasami strasznych, czasami zabawnych wpadek podczas występów magików. Część z tych wpadek wynika z winy iluzjonisty, część z winy widza, a jeszcze inne to po prostu przypadek. Opowiem wam też o moich własnych wpadkach na scenie i o tym, jak często się one zdarzają i co robię w takich sytuacjach. Zapraszam was na ten odcinek. Dynamo i telefon w butelce. Dynamo to jeden z najpopularniejszych iluzjonistów na świecie. Zyskał ogromną popularność, będąc po prostu zwykłym chłopakiem z osiedla, który pokazywał sztuczki na ulicy. Prezentował triki z kartami i chodził po Tamizie. I mimo że ten drugi numer, czyli chodzenie po Tamizie, szybko zostało rozszyfrowane w internecie, to jeden jego trik do dzisiaj pozostaje tajemnicą. Mówię tutaj o numerze, w którym bierze od widza telefon, a następnie wkłada go do szklanej butelki. Dynamo prezentował ten numer w O dwa Arenie w Londynie przed tysiącami widzów. Na scenę zaprosił dwóch uczestników. Jeden z nich sprawdził butelkę i dał mu swój telefon. Następnie Dynamo w magiczny sposób umieścił telefon w butelce. Do tego momentu wszystko szło zgodnie z planem. I teraz drugi z widzów miał zadzwonić na ten telefon, który był w butelce, aby potwierdzić, że to ten sam aparat. I choć na wcześniejszych występach wszystko działało bez zarzutu, to tym razem telefon nie zadzwonił. Co się stało? Być może winny był zasięg, a być może bateria się rozładowała. Tego nie wiadomo. Muszę jednak przyznać, że Dynamo świetnie poradził sobie z tą sytuacją. Zachował spokój, a publiczność zareagowała jedynie brawami. A jeśli postać Dynamo was zafascynowała, to koniecznie sprawdźcie film, w którym opowiadam o jego karierze i najlepszych numerach. Kwas w wietnamskim Mam Talent. Teraz z Londynu przenosimy się do Wietnamu, prosto na scenę Mam Talent. A kwas nie tylko w przenośni, ale i dosłownie. W wietnamskim Mam Talent jeden z uczestników, nie będę nawet próbował powtórzyć jego nazwiska, prezentował numer nawiązujący do rosyjskiej ruletki. Czyli tak, na stole stało pięć kieliszków, w czterech była woda, a w jednym żrący kwas. Następnie jeden z jurorów pomieszał kieliszki, tak że iluzjonista nie wiedział, gdzie jest woda, a gdzie kwas. Następnie trik miał polegać na tym, że iluzjonista wypija cztery kieliszki, a zostawia jeden, oczywiście ten, w którym znajduje się kwas. Jak możecie zaobserwować, nie wszystko poszło tak jak trzeba, ponieważ w pewnym momencie wypił on kieliszek z kwasem. To jest bardzo ciekawe, nie dał nic po sobie poznać i dokończył występ. I wiecie, na pierwszy rzut oka może wam się wydawać, że nic mu się nie stało, jednak z tego co wiem, to tak naprawdę bardzo poważnie się poparzył i zaraz po zejściu ze sceny został przetransportowany do szpitala. Dziecko, które rozgryzło karciany trik.
Dziecko, które spaliło sztuczkę z kartami. Kolejna wpadka nie jest na tyle spektakularna, co bardziej zabawna. David Williamson, moim zdaniem jeden z najzabawniejszych iluzjonistów na świecie, prezentował trik z trzema kartami. Zaprosił do niego dziecko, które zauważyło, że kart jest więcej, co z rozbrajającą szczerością oznajmiło wszystkim na widowni.
Murray, Murray, Murray. Now watch very closely. We have three cards.
No, there's four. I can see another one under this one.
Reakcja? Jak widzicie, śmiechom i oklaskom nie było końca. I wiecie, nie pokazywałbym wam tego, gdyby nie to, że ta historia ma swoją kontynuację. David Williamson, który jest komikiem, potraktował to z dystansem. I dwadzieścia lat po incydencie zaprosił tego samego chłopczyka, teraz już oczywiście jako dorosłego mężczyznę, i po raz kolejny zaprezentował mu ten sam trik, nawiązując do tamtej sytuacji. Moim zdaniem świetne i naprawdę uwielbiam komedię. Wayne Hutchin i podpalenie na antenie. Tym razem jednak zamiast komedii mamy sytuację tragiczną. Wayne Hutchin to amerykański iluzjonista znany z występów telewizyjnych i udziału w programie Breaking Magic emitowanym na Discovery. W dwa tysiące dwunastym roku doszło jednak do dramatycznego wydarzenia podczas jego wizyty na Dominikanie. Hutchin był gościem programu Approach the Stars. Po zakończeniu jeden z prowadzących show powiedział, że chce udzielić artystom błogosławieństwa. Niespodziewanie oblał głowę Hutchina łatwopalną wodą kolońską Aqua de Florida, używaną w rytuałach Santerii. Chwilę później głowa iluzjonisty stanęła w płomieniach. Na nagraniu możecie zobaczyć, jak prowadzący ekipa próbują ugasić ogień, a Hutchin osłania twarz i upada na podłogę. Artysta trafił do szpitala z oparzeniami pierwszego i drugiego stopnia na twarzy oraz rękach. Na swoim profilu napisał, że to nie był numer ani część występu, tylko prawdziwy atak na jego osobę. Dominikańska policja wydała nakaz aresztowania dziennikarza, który podpalił Hutchina, a sam Hutchin po kilku tygodniach wrócił do zdrowia. W jego obronie stanął nawet David Copperfield, który skomentował, że czasami ludzie mylnie interpretują magię jako coś nadprzyrodzonego, co może prowadzić do takich niebezpiecznych sytuacji. Harry Houdini i śmiertelny cios. Harry Houdini to jedna z najbardziej legendarnych postaci w historii iluzji. Znany był z niezwykłej siły fizycznej i odporności na ból. Często chwalił się, że potrafi przyjąć mocny cios w brzuch, nie odnosząc żadnych obrażeń. W październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku podczas pobytu w Montrealu odwiedziło go kilku studentów. Jeden z nich, Zapytał, czy to prawda, że Houdini potrafi znieść uderzenie w brzuch. Zanim Houdini zdążył odpowiedzieć i przygotować się do tego numeru, czyli napiąć mocno mięśnie brzucha, student kilkukrotnie uderzył go. Początkowo Houdini olał tą sytuację i mimo bólu kontynuował występy. W kolejnych dniach jednak jego stan zdrowia mocno się pogorszył. Pojawiła się gorączka i silne bóle brzucha. Po badaniach lekarze stwierdzili pęknięcie wyrostka robaczkowego i rozwinięcie się zapalenia otrzewnej. Pomimo operacji Houdini zmarł trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w wieku pięćdziesięciu dwóch lat. Wielu historyków uważa, że ciosy, które przyjął, mogły przyspieszyć lub pogorszyć istniejące już zapalenie. Mimo to na temat jego śmierci powstało wiele teorii spiskowych. Niektórzy stwierdzą, że student, który go uderzył, zrobił to celowo, chcąc doprowadzić do jego śmierci. Inni z kolei wierzą, że Houdini został otruty w szpitalu, a całe zdarzenie miało drugi sens. Jeśli ten temat Cię zainteresował, koniecznie sprawdź mój film poświęcony Houdiniemu. Opowiadam w nim o jego życiu, karierze i tajemniczych okolicznościach śmierci. Znikający brat. Po dwóch dosyć mocnych historiach pora na coś lżejszego. Dwóch braci chciało zrobić trik z wyciąganiem obrusa. Numer przybrał jednak bardzo nietypowe zakończenie.
Hi, ich bin's Michel. Und ich bin Sven und wir zeigen euch heute unseren ultimativen Trick.
W ogóle czytałem gdzieś, że ta scena była zaplanowana i nikt w niej nie ucierpiał. Tak więc spokojnie, jeżeli się śmiałeś, nie musisz mieć wyrzutów sumienia. Moje wpadki. Jednym z najczęściej powtarzających się pytań, jakie słyszę po występach, obok jak to zrobiłeś, to a co jeśli ci coś nie wyjdzie? A czy zdarzają się panu wpadki? Błagam, nie mówcie do mnie pan, ale spoko, odpowiem na to pytanie. Tak jak w każdej innej pracy, mi też zdarzają się wpadki. Nie są one jednak zazwyczaj tak spektakularne, jak to opisane wyżej. Najczęściej są to problemy typu sprzęgający mikrofon, czy pijany widz, który przeszkadza w występie. A o części wpadek widownia nawet nigdy nie wie, bo występując na scenie, jeżeli coś idzie nie tak, to ja udaję, że tak miało być i ciągnę występ do samego końca. Opiszę wam jednak dwie moje wpadki. Jedna jest zabawna, a druga była dla mnie traumatyczna. Jednak najpierw mała autoreklama. Jeśli od zawsze fascynowała cię iluzja i sztuczki karciane i przeszło ci przez myśl, że sam chciałbyś potrafić kogoś zaskoczyć, to sprawdź mój kurs iluzji karcianej, gdzie uczę sześciu mocnych, ale prostych numerów z kartami. Są one dobrane tak, że opanujesz je bez wcześniejszego doświadczenia, a ryzyko wpadki w tym przypadku jest naprawdę minimalne. Wejdź na stronę karciane sztuczki kropka p l, bo tam z kodem skubi pięć dostaniesz pięć procent zniżki na kurs. Całe info w opisie filmu, a my wracamy do filmu. Pierwsza wpadka to też jeden z moich pierwszych występów. Występowałem na otwartej scenie w Lublinie. Kilku występujących, jeden po drugim.
Akurat złożyło się tak, że lokalna telewizja robiła materiał z tego występu. Więc ja po występie podeszłem do kamerzysty zapytać go, czy spoko wyszło. On podpowiedział tak, ale to, co było widać, zasłonimy. Ja, będąc przekonany, że chodziło mu o to, że było widać sekret sztuczki, pytam, ale co było widać? A on szczerze odpowiedział mi, że po prostu przez cały występ miałem otwarty rozporek. Ja wiem, że brzmi to historia jak z magazynu dla pań po czterdziestce, ale to wydarzyło się naprawdę i wspominam to do dzisiaj. Kolejna wpadka jest jednak nieco bardziej traumatyczna. To było w momencie, jak już około trzech lat zajmowałem się iluzją. Występowałem, wiecie, na eventach, na weselach, niezbyt często, ale tak dwa, trzy razy w miesiącu i występowałem na weselu. No i wiecie, przyjechałem na miejsce, to wesele w przeciwieństwie do tych, na których występowałem wcześniej, było naprawdę takie, wiecie, top, wymuskane, wygładzone. No ale dobra, zamówili, wjeżdżam. No i wiecie, robię występ i do pewnego momentu wszystko idzie w miarę okej, ale tak w połowie występu widzę, że państwo młodzi tak już mniej się uśmiechają, są trochę zdenerwowani. No i kontynuuję występ i nagle świadek wchodzi na środek i mówi, kończysz ten występ w tym momencie. Na co ja mu odpowiadam, że jeszcze tam zostały dwa numery, że może skończę do końca, a on mówi nie, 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 w tym momencie kończymy tą żenadę. No ja patrzę na niego, patrzę na parę młodą, patrzę na rodziców pary młodej, no i mówię, chyba trzeba kończyć. No i rzeczywiście skończyłem ten występ. Dziwnie w ogóle się zrobiło, ludzie się rozchodzili, część tam przyszło, zbiło piątkę. No i wiecie, i występ się skończył, no i później rozmawiam z nimi, no i oni stwierdzili, że to w ogóle nie jest to, czego oczekiwali, że są totalnie rozczarowani, więc ja wtedy, będąc na początku kariery, oczywiście ich przeprosiłem, powiedziałem, że nie wezmę za ten występ żadnych pieniędzy, no i wróciłem do domu, no i tak jak mówię, przez jakiś czas to naprawdę było dla mnie traumatyczne przeżycie, miałem stresy przed wyjściem na scenę i tak dalej, no ale oczywiście zastanawiałem się, z, z jakiego powodu tak się zdarzyło, no bo owszem, występ, który wtedy dawałem z perspektywy, w jakiej jestem teraz, nie był wybitny, ale na to, jak on był wtedy, nie, ile za niego kasowałem, to on był okej. Ten sam występ, nie wiem, robiłem trzy dni wcześniej na jakiejś innej imprezie i ludziom się podobało, klaskali. No i co się mogło wydarzyć, wytłumaczył mi trochę mój kierowca, który zawiózł mnie na tamten występ, który w trakcie tam miał mi robić zdjęcia. No i on mi powiedział, że mama pani młodej, w ogóle to też jest ważne dla tej historii, mama pani młodej wynajęła mnie jako niespodzianka dla państwa młodych. To jest w sumie najważniejsze w tej historii i to wyjaśnia, dlaczego to poszło nie tak. No i właśnie on opowiadał mi, że mama oglądała występ z uśmiechem, a jak tylko zobaczyła, że jej córka, pani młoda, źle się bawi, to też nagle zmieniła minę i później narrację. No i wniosek jest taki, że ten występ był po prostu bardzo nietrafionym prezentem, bardzo nietrafioną niespodzianką. No a mama pani młodej, żeby nie było na nią, że zamówiła coś, czego oni nie chcieli, to zwaliła to, że nie występ sam w sobie nie był fajną niespodzianką, tylko że występ był zły. To jest przynajmniej moja teoria po czasie.
No i co, czego mnie to nauczyło? Że jeżeli teraz ktoś chce mnie wynająć jako niespodziankę, szczególnie na wesele, to każę mu się kilka razy zastanowić. Mówię mu, żeby raczej powiedział to młodym, że planuje niespodziankę, że to będzie występ, że nie musi dokładnie mówić, o co będzie chodziło, ale jednak żeby miał potwierdzenie, że młodzi tego chcą. Wnioski? Wpadki się zdarzają. Nawet topowym iluzjonistom. Sztuka to wyciągnąć z nich lekcje i zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby się nie powtórzyły. Koniecznie dajcie znać, która wpadka na was zrobiła największe wrażenie i podzielcie się w komentarzach waszymi wpadkami z innych branży. Obiecuję, wszystkie przeczytam. No i oczywiście zasubskrybujcie ten kanał i do zobaczenia.